Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. I dzisiaj, moi drodzy, robiłem rzeczy na tym kawałku poletka. Zaraz Wam pokażę, co tutaj się wydarzyło. Tak, na tym kawałku poletka, moi drodzy, rozsypałem troszeczkę kompostu. Tutaj, jak widzicie, rośnie zboże tutaj rośnie, tak? To jest zielony nawóz, który tutaj użyliśmy. To jest pszenżyto i tam jakieś inne zboża tutaj zostały wysiane i to sobie na razie rośnie. I tutaj też to rosło. I tutaj, moi drodzy, rozrzuciłem trochę kompostu i postanowiłem wymieszać to wszystko, znaczy tą ziemię razem z tym kompostem i z tym zielonym nawozem. I powiem wam szczerze, na mój gust to było bardzo złe posunięcie z mojej strony, ponieważ po pierwsze, te wszystkie korzenie, które były w ziemi, tak jak tutaj widzicie, wszystko jest no takie zbrylone, że tak powiem, no nie, i zostało tutaj w dużej części zostało wyrzucone na powierzchnię. Kolejna rzecz. Miało to się zmieszać, a wyszło tak jak zwykle, czyli przewaliłem po prostu z góry na dół i tak. I to był zły pomysł. Ogólnie, moi drodzy, pomysł na to poletko jest taki, że ma tutaj rosnąć czosnek i dzisiaj będziemy go sadzić. Znaczy nie tylko tu na poletko, jeszcze też będzie rósł w grządkach i tak, bo w tym roku bardzo dużo czosnku posadzimy, jak na nasze warunki. W każdym razie tutaj teraz będziemy musieli się troszeczkę pomęczyć i w tym posadzić czosnek. <clears throat> Już wiem, że na pewno tutaj dalej nie będziemy tego przekopywać, na pewno nie. Tylko zostanie to skoszone i najprawdopodobniej zasiłkowane i w przyszłym roku będą tutaj rosły inne warzywa, tam dalej troszeczkę, a tutaj właśnie będzie rósł czosnek. Ogólnie zamysł był taki, że to zboże, które tutaj rośnie i te korzenie, które są w ziemi, o te takie różne, o te rzeczy, miały rozpulchnić tą ziemię, że tak powiem, miała być luźniejsza i tak dalej. I zobaczymy, jak to wyjdzie właśnie na tamtym kawałku. No tutaj już jest przekopany, więc tak już będzie musiało być. Jedno co wiem, na pewno w przyszłości, gdy będzie rosło zboże na polu, jakiś zielony nawóz, tak jak tutaj na przykład ten łubin, na pewno nie będzie to przekopywane, bo to wydaje mi się jest zły pomysł. Dobra, już nie narzekam, bierzemy się za robotę. I tak, moi drodzy, w tym roku mamy czosnki trzech odmian. Mamy czosnek harnaś. Przed chwilą rozwaliłem główki właśnie, żeby pozyskać, żeby, wiecie, podzielić to na ząbki. Do tej pory to wszystko było w główkach, nie było roztegacane. To jest jedna rzecz. Trafiają się takie na przykład ząbeczki. No to tego to już na pewno tego nie będziemy wsadzać w ziemi. Też nie polecam wsadzać takich ząbków do ziemi. <clears throat> Z łupiną, bez łupiny, bez różnicy w tamtym roku tak sadzaliśmy takie ząbki bez łupinek, z łupinami takie jak te. To samo było w zasadzie. Tak, jeżeli chodzi o odmiany, to mamy tak, harnaś. W tej torebeczce mamy czosnek ornak, a w tej torebeczce mamy czosnek ruski. Tak się nazywa. Nie wiem, czy to jest potoczna nazwa, czy taka to odmiana. W każdym razie kiedyś miałem styczność z tym czosnkiem. Spodobał mi się, bo były wielkie główki, duże ząbki. Co prawda tych ząbków za dużo nie było w tych główkach, no nie? W sensie tam 4-5 ząbków w główce, ale były potężne takie, no nie? No i w każdym razie będziemy to sadzić. Mamy 20 ząbków tego ruskiego i 20 ząbków ornaka, no i tego harnasia pewnie z 80. Pewnie cały ten harnaś nie pójdzie, no nie? Tak, zobaczymy jak to wyjdzie. Wybierzemy najlepsze, najzdrowsze, największe ząbki. <clears throat> I tak, harnaś będzie tutaj właśnie na tym poletku, a ornak i rusek będzie w grządkach, tutaj w truskawkach wsadzony. To wszystko Wam pokażemy, co i jak podczas filmu.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.
No i tak, moi drodzy, czosnek posadzony. Tutaj na poletku wyszło nam 85 bodajże ząbków sadziliśmy, także mam nadzieję, że chociaż z połowa będzie takich fajnych. <laughs> No mam nadzieję, że w ogóle coś tutaj wyrośnie w tym, no nie? Także tak, tutaj rośnie harnaś. Teraz będę robił sobie przypominajkę, wiecie, taką, żebym później pamiętał, co gdzie jest, nie? Zamiast sobie zapisywać, to będę sobie odtwarzał filmiki. No także tutaj rośnie harnaś. A muszę zaznaczyć, dokąd, bo tu są dwa rządki. No i tu jest jeden rządek, tu jest drugi. Muszę wbić jakiegoś kołka czy coś, żebym pamiętał, że dotąd jest czosnek w razie jak nie wyjdzie, czy coś takiego, no nie, żebyśmy później w przyszłości czegoś nie posiali tu na to. O, właśnie Ania przyniosła kijka. Czyta mi w myślach normalnie. O, tak, to są dwa rządki harnasia. Tutaj w tej grządce podwyższonej, mimo tego, że rośnie tutaj ten łubin, mając nadzieję, że właśnie ten łubin zmarznie, zanim czosnek wyjdzie, znaczy w ogóle, że on zmarznie, nie będzie trzeba go jakoś wycinać, zanim ten czosnek wyjdzie tutaj. Posadziliśmy właśnie tutaj czosnek też. To są trzy rządki. I teraz uwaga, przypominajka. Tutaj jest, po lewej stronie jest czosnek rusek. Tam jest ornak. I też trzy rządki. Tutaj 40 ząbków jest wsadzonych właśnie tego czosnku. Tutaj zostało nam kawałek wolnego miejsca. Odtąd dotąd, tu między tymi kijaskami. I będziemy musieli się dokształcić, co fajnie rośnie z czosnkiem, oprócz truskawek właśnie. I co będziemy można tutaj posiać i ogórków, bo ogórków nie chcemy w tym roku siać w grządki podwyższone. O Jezu, jaki wiatr wieje. <laughs> Masakra. A zimno się jakoś zrobiło? Właśnie dlatego też między innymi stwierdziliśmy, że już pora najwyższa, już nie ma co czekać dłużej. Jest początek listopada, dzisiaj jest trzeci czy któryś listopad, czwarty? Jakoś tak. Który dzisiaj jest? Który dzisiaj jest? Trzeci.
Dzisiaj jest 3 listopad właśnie i tak, nie jest to może jakby kalendarzowo, w sensie według tych kalendarzy ogrodniczych idealna pora, żeby posadzić czosnek, no ale tak, zrobiło się chłodno, najbliższe prognozy nie zapowiadają zbyt wysokich temperatur. Takie temperaturki do, wiecie, przynajmniej tutaj w naszym regionie, między 5 a 6 stopni w ciągu dnia, w nocy 0, minus 2 nawet. Także już powinno być git, no. Także tak, tu posadziliśmy ten czosnek. Właśnie, i tutaj co możemy posadzić między tymi czosnkami, oprócz truskawek właśnie i ogórków. Do wiosny jest jeszcze kawałek czasu, więc na pewno się jeszcze dokształcimy i się dowiemy, co tutaj posadzić. Planów nie mamy. Jak macie jakieś pomysły, propozycje, piszcie. Jak najbardziej każdą jakby opcję weźmiemy pod uwagę. Tak niedługo będzie trzeba tamten łubin ściąć i go zaściółkować, zakompostować, że tak powiem. Bo już jest dosyć wysoki, a też go mrozek zaczyna tutaj łapać. Spójrzcie. Porobiły się takie przyczarniałe, także wydaje mi się, że to właśnie mrozek złapał ten łubin. Jakieś tutaj zboże też właśnie. Tak, i ostatnie czosnki posadziliśmy tutaj między truskawkami, bo truskawki lubią czosnek, czosnek lubi truskawki. Co prawda jest tutaj taka jedna niezbyt dobra sytuacja. Znaczy, no zobaczymy w przyszłym roku, co z tego wyjdzie. Bo tutaj, gdzie teraz rosną truskawki, w tym miejscu, tak, w tamtym roku, znaczy w tym roku w zasadzie, rósł czosnek. Tak, i tutaj wsadziliśmy młode sadzoneczki truskawek. No i teraz znowu posadziliśmy czosnek. Tak, czyli czosnek dwa razy, 2 lata pod kolei w tym samym miejscu będzie rósł. Co prawda w mniejszej ilości i z truskawkami, ale tak, w tym samym miejscu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy bardzo mu zaszkodzi to, że będzie drugi rok rósł w tym samym miejscu, czy nie. No się przekonamy w przyszłym roku jakby, tak? W przyszłym roku będzie wiadomo, czy znowu robale go zeżrą, czy nie, czy coś tutaj zostało. Także trzymajcie kciuki, żeby było wszystko ok. No i tak, moi drodzy, mimo tego, że jest dosyć zimno, dosyć wietrznie i w ogóle pogoda jest taka sobie nieprzyjemna, chociaż do tej pory jeszcze słoneczko świeciło, było całkiem spoko, więc dlatego się zdecydowaliśmy, żeby właśnie też ten czosnek posadzić, bo nadchodzą chłodniejsze dni, już jest dosyć chłodno tak swoją drogą. Obserwujemy prognozy właśnie na nasz region tutaj, także no, przez najbliższy czas nie zapowiada się nic szczególnego, zbyt ciepłych dni jakby tutaj nikt nie przewiduje. No, także wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby posadzić właśnie czosnek. Mieliśmy posadzić jeszcze cebulę ozimą, ale no nie wyrobiliśmy się. Troszeczkę było innych spraw i no i też powiem szczerze, zapomnieliśmy o tej cebuli. Będziemy sadzić tylko cebulę właśnie wiosenną. No cóż, może w przyszłym roku uda się właśnie zrobić cebulkę ozimą. Zobaczymy, jak to będzie.
No, także pierwsze warzywa, tak, drzewka już są posadzone w sensie krzewy, pierwsze warzywa posadzone. Masakra, powiem wam, że ten czas to bardzo szybko leci i ja już czuję, wiecie, ten moment, znaczy już oczami wyobraźni widzę ten moment, kiedy siejemy te takie małe te roślinki, no nie, żeby dorostać, no nie, pomidorki, jakieś papryczki. No papryki to już, powiem wam szczerze, jest listopad, tak? Grudzień. No powiedzmy cały listopad, grudzień, no i styczeń. 3 miesiące tylko zostało i trzeba będzie siać właśnie papryki, bo w tym roku papryki zamierzamy dużo wcześniej posiać niż zazwyczaj. Tak, już pod koniec stycznia tak naprawdę będziemy próbować robić rozsady, przynajmniej papryk. Reszta roślinek to pewnie dużo później, no nie, ale papryki tak, na początku tego, koniec stycznia. Tak, taki przełom właśnie, taki okres sobie wybraliśmy. Dobrze, moi drodzy, bo ja gadam i gadam, czas leci, jest zimno i tak. I trzeba się iść ogrzać, napić się ciepłej herbatki, kawki i podpoczywać trochę. Uciekam. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa, pa.